Państwa, pan Mentzen. Pan Mentzen po raz kolejny. Proszę Państwa, kim jest Mentzen? My musimy sobie zdać sprawę z tego, kim jest Mentzen. To jest lider Konfederacji. Najważniejszy, to jest capo di tutti capi wszystkich konfederatów. On może najwięcej. Więc on będzie wytyczał kierunki i nikt inny. On będzie decydował o głosowaniach Konfederacji, on będzie decydował o wszelkich decyzjach. To jest najważniejsza osoba w Konfederacji. Zdajmy sobie z tego sprawę. Żadne jakieś tam Brauny, ruchy narodowe i tak dalej, i tak dalej. Mentzen, jak Mentzen coś, to jest papież Konfederacji. I jeżeli w Konfederacji są ludzie, którzy chcą, żeby na przykład wojna ustała, żebyśmy mieli dobrosąsiedzkie stosunki ze wszystkimi naszymi sąsiadami, to jak najdalej od Konfederacji, bo i tak Mentzen zrobi, jak zrobi. A co Mentzen ma w głowie, no to posłuchajcie Państwo tej schizofrenicznej wypowiedzi, tej za i przeciw jednocześnie. Inteligentni ludzie wychwycą, kiedy Mentzen jest sprzeczny. Wytrzymajmy te niecałe 3 minuty. Ja chciałem, to dostałem nagranie od jednego z Was i chciałem Państwu uświadomić, czym jest Konfederacja i te wszystkie przystawki Konfederacji, co to udają niezależnych, a i tak skończy się, no mimo wszystko Konfederacja, będą Was chcieli na siłę zaprowadzić za rączkę, jak dzieci, jak nieświadome dzieci pod Konfederację przy wyborach. Do tego, co pan Mentzen mówi, potrzebna będzie nam mapa.
Kierunek polskiej polityki nie jest zły. Mam duże zastrzeżenia do niektórych szczegółów, niektórych jej fragmentów.
To jest to, co ja Państwu mówię. Jeżeli chodzi o kwestie ważne, główne, to Konfederacja jest jak partia głównego nurtu. Jest tak jak PiS. I to samo dotyczy Platformy. Jeżeli chodzi o kwestie ważne, główne, Platforma Obywatelska i jej przystawki robią tak, jak chce PiS. Co do szczegółów oni się zawsze różnią. I te szczegóły są wywlekane przez media, a ich samych polityków, jako niby te wielkie różnice. Ale co do zasady, i tu, proszę Państwa, Mentzen, no, jak widać, jest kiepskim politykiem, on się wprost do tego przyznaje, że linia, którą prowadzi Mateusz Morawiecki nas wszystkich, jest bardzo dobra. Jest bardzo dobra. Jakieś tam drobne szczegóły, drobne szczegóły tylko ewentualnie go męczą.
Natomiast kierunek jest dobry. A ten kierunek jest jednoznaczny. Chcemy, żeby Ukraina wygrała z Rosją. Nie chcemy mieć bardzo długiej granicy z Rosją, nie chcemy być kolejni. Jeżeli ta wojna ma się gdzieś toczyć, niech się toczy na Ukrainie, a nie w Polsce. Widzimy straszne obrazki z Ukrainy, widzimy mordowanych ludzi, widzimy bombardowane
Pan Mentzen mówi, niech się ta wojna toczy tam, niech się tam toczy ta wojna. Przepraszam bardzo, w Polsce, panie Mentzen, już ludzie dostają za to wyroki.
Miasta, widzimy niszczoną infrastrukturę i naprawdę nie chcemy tego tutaj. Nie chcemy, żeby bomby spadały na polskie miasta, żeby wszystko, na co pracowaliśmy ostatnie 30 lat, poszło teraz z dymem. Ukraina już teraz jest zdewastowana, zniszczona. Ja nie wiem, jak to państwo będzie działać po
Nie chcemy tutaj wojny, nie chcemy, żeby to wszystko poszło z dymem, ale pchajmy uzbrojenie, tak? Skoro ten rząd robi dobrze, no to jeszcze szkolmy agentów, którzy wykonują akcje terrorystyczne. Proszę Państwa, na terenie Polski są szkoleni agenci. Zaraz Państwu pokażę fragment materiału. Czy to jest ten dobry kierunek? To jest ten dobry kierunek.
zakończeniu wojny, niezależnie od tego, kto ją wygra. To jest po prostu olbrzymi dramat i nie chcemy tego u nas. I najprostszą metodą, żeby nie było tego u nas, jest to, żeby Ukraina wygrała z Rosją, w związku z czym należy ją oczywiście wspierać, to jest w naszym interesie. Jeżeli walki się toczą nad Dnieprem, to nie toczą się nad Wisłą i to jest słuszny kierunek.
Proszę Państwa, on innymi słowy mówi, że dobrze, że się toczą walki i że trzeba wspierać militarnie Ukrainę. Przecież to się w głowie nie mieści.
Teraz pytanie, jak wspierać? Bardzo dobrze, że cały świat wysyła broń na Ukrainę i wysyła przez Polskę, no bo inaczej się nie da, to ląduje w Rzeszowie, potem jest przesyłane tam pociągami. Taką
Proszę Państwa, no bardzo dobrze, że świat pompuje Ukrainę w wojnę, a nie świat apeluje o to, żebyśmy siedli wszyscy do stołu rozmów i zawarli pokój. Proszę Państwa, to jest oszołom wojenny. To jest oszołom wojenny. Poza tym jakieś takie głupoty, że no inaczej się nie da, jak przez Polskę. Proszę Państwa, pamiętacie Państwo, była dziwna sytuacja. W Rzeszowie lotnisko, tam chyba galeria była i wypędzili ludzi, bo miała się Armia Stanów Zjednoczonych tam wprowadzić. Proszę Państwa, jeszcze w ogóle nie było zagrożenia jakiegoś wojną i tak dalej. Oni już to mieli wszystko przygotowane wcześniej. Znaczy, lotnisko w Rzeszowie udostępniono dla Armii Stanów Zjednoczonych przed 24 lutego 2022 roku. I to na grubo przed tym. Więc oni już wiedzieli, że to będzie lotnisko przerzutowe. Oni już to wiedzieli. Poza tym pan Mentzen mówi, że no nie da się inaczej. Proszę Państwa, pan Mentzen, kompletny dyletant, nie zna geografii. Mamy tutaj mapę tej części Europy, mamy tutaj Polskę, mamy tutaj Ukrainę. Tu mamy Rumunię, proszę Państwa. Między Rumunią a Ukrainą jest Mołdawia. Z Ukrainą graniczy jeszcze Słowacja i graniczą jeszcze Węgry. Proszę Państwa, Rumunia posiada równie długą linię graniczną z Ukrainą. Posiada przejścia graniczne. Proszę Państwa, no mogliby sobie to przez Rumunię transportować. Teoretycznie z logiką Mentzena to powinno być, no im dalej od Polski będzie transport broni, tym lepiej. Niech to robią przez Rumunię. Tak powinien powiedzieć, prawda? Kierując się tą logiką, że to dobrze, że tam jest ta wojna, bo przynajmniej nie ma jej przy Polsce. Proszę Państwa, Panie Mentzen, Sęp Szarzyński, czwarty sonet. Pan jest taki właśnie wątły, niebaczny, rozdwojony w sobie.
Taką mamy komunikację, taka jest geografia, inaczej się nie da.
Da się, da się, tylko pan się musi dokształcić.
Problem tylko w tym, czy my swojej broni za dużo nie wysyłamy. Zwróć uwagę, że ostatnio chyba premier Finlandii powiedziała, że ona niestety nie może oddać swoich czołgów Ukrainie, bo jej się mogą przydać te czołgi, jeżeli Rosjanie zaatakują Finów. No i niestety my jesteśmy w podobnej sytuacji co Finowie. Bardzo dobrze, że czołgi dają Niemcy, Brytyjczycy, Francuzi, Włosi.
Bardzo dobrze, że broń jest pompowana na Ukrainę. Po raz kolejny to niby taki aspekt, wiecie, oni nie mogą stracić elektoratu, więc mówią, że no nasze to powinny tu być i tak dalej, bo proszę Państwa, ktoś, kto nie rozumie, że dyplomacją można zdziałać dużo, no to właśnie metody siłowe rozważa, no bo za cienki jest w uszach, żeby dyplomatycznie z naprawdę fajnymi, porządnymi graczami to wszystko poukładać. Absolutnie dojście do władzy takich ludzi jak Mentzen doprowadzi nas do wojny. Oni w ogóle nie mają ich przystawki niby mówią, że to nie nasza wojna, że coś tam o pokoju, ruch antywojenny, to ich przystawki tak mówią, ale te ich przystawki właśnie mają zadanie, żeby oczarować, ogłupić tych, którzy rozumieją, że Konfederacja jest zła, no ale ten jest z nimi, no to ja będę na niego, ja nie głosuję na Konfederację, ja głosuję na niego. To jest ta sama sztuczka, jaką robią partie głównego nurtu. W wyborach samorządowych dbają o to, żeby na ich listach byli niezależni, bezpartyjni kandydaci. Ci bezpartyjni kandydaci chodzą po ludziach i mówią, ja jestem bezpartyjny, niech pani na mnie zagłosuje. Na pewno pan bezpartyjny? Tak, jestem bezpartyjny. Proszę bardzo, tu mnie pani znajdzie na liście Prawa i Sprawiedliwości czy Platformy Obywatelskiej w tych wyborach, ale ja jestem bezpartyjny. No to jak pan jest bezpartyjny, to na pana zagłosuję. Proszę państwa, to jest wredna sztuczka. Powinien być zakaz startu na listach partyjnych tych, którzy są bezpartyjni. Bo to jest ogłupianie społeczeństwa, to jest ogłupianie nieświadomych ludzi, którzy o tym nie wiedzą, nie rozumieją. A tak w ogóle Państwu powiem, że wszelcy wypełniacze na listach partyjnych, na przykład do Sejmu, to oni nie mają wejść. Proszę Państwa, cały skład Sejmu jest umówiony. Cały skład Sejmu jest umówiony. Oczywiście zdarzą się jakieś wyjątki, zdarzą się wyjątki, ale generalnie do Sejmu mają wejść ci, którzy mają wejść. Prostą sztuczką, to tłumaczyłem ostatnio na naszym spotkaniu, jest to gwarantowane, że nie prześliźnie się nikt inny, bo są wprowadzone limity wydatków wyborczych, czyli każdy komitet ma limit wydatków wyborczych i na przykład w danym okręgu sejmowym do dyspozycji komitet ma 1 000 000 złotych.
Jedynka ma do dyspozycji 500 tysięcy, proszę Państwa, a pozostałe dwójka, trójka, czwórka, piątka po 100 tysięcy. A pozostałe 100 tysięcy, proszę Państwa, na resztę 20 kandydatów. I w związku z tym taki kandydat z 9, 15 miejsca ma do dyspozycji limitu wyborczego na promocję wyborczą 5 tysięcy złotych i proszę Państwa, on ma przebić tego, który jest na górze, który ma pół miliona do dyspozycji. Proszę Państwa, ewidentny dowód na to, że wypełniacze mają nie wziąć mandatu. Ewidentny dowód na to. Nieraz się uda kogoś przemknąć. Tak się udało na przykład pani Borowiak, tak? Z 17 miejsca weszła do PiS-u, prawa ręka Terleckiego. Ona anulowuje głosowania w Sejmie, ale to tylko z tego względu, że to my, ja, nie chwaląc się, to uczynił, pomimo tak 5 tysięcy limitu dostała w całym okręgu, gdzie prawie milion mieszkańców jest. I ona tym 5 tysięcy z 17 miejsca nie miała żadnych szans, żeby wejść do Sejmu. Żadnych szans. Wszystko było umówione. Proszę Państwa, równolegle z jej startem też startowali inni funkcjonariusze PiS-u, ci, którzy mieli wejść do Sejmu. Na przykład tutaj szefowa regionu, pani Drab, była minister i tutaj oferty z reklamami do naszej stacji. Pieniądze poważne dawali, pieniądze poważne dawali. No proszę Państwa, które medium nie weźmie pieniędzy, prawda? Żeby zbankrutować w okresie wyborczym, w roku wyborczym, gdzie są żniwa dla mediów, potem jest bessa. A tu się przeliczyli. Nie rozumiałem, prosiłem o doprecyzowanie, o jaką formę reklamy chodzi. Proszę najpierw podać spot. To co robi telewizja publiczna, takie kłody pod nogi rzuca. Więc takie kłody pod nogi rzucałem, a równolegle całą energię poświęciliśmy na panią Borowiak. I dzięki temu dostała Włocławkiem tyle głosów, że przeskoczyła, proszę Państwa, tych, którzy mieli wejść do Sejmu i w ten sposób się dostała. Ale to ktoś się naraził, ktoś się podłożył, tak? I normalnie nie miałaby żadnych szans mieć taką promocję, jaką promocję zrobiliśmy pani Borowiak, bo jawiła się inną osobą. Proszę Państwa, oni wchodzą do Sejmu i im coś w mózgach przeskakuje. Ale chciałem Państwu na tym przykładzie wytłumaczyć, że do Sejmu mają wejść ci, którzy mają wejść. Nikt inny. Nikt inny. Jeżeli ktoś będzie wabiony, może już jest wabiony, wizją zostania posłem, chodź pan do nas na listy, podpisz pan deklarację, że pan się zgadza, to tylko po to tam was będą ciągnąć ci z PiS, PO. Proszę Państwa, Konfederacja, a Konfederacja, no jakieś prawybory zrobili i tak ci, którzy mają mieć jedynki, mają te jedynki. No zrozumcie to, cały Sejm jest ustawiony. U nas będzie to inaczej przeprowadzone. My możemy sobie pozwolić na komfort sztafety mandatów, ale o tym kiedy indziej. Jeszcze parę złotych myśli pana Mentzena prowojennych.
Nie wiem, Holendrzy, Amerykanie, no oni są trochę dalej od linii frontu, a my jesteśmy kolejni w tej kolejce. Jeżeli gdzieś będzie potem wojna, to będzie ona u nas, a nie
I to macierewiczowe straszenie, że Rosjanie przyjdą, że będzie wojna, że proszę Państwa, ja się nie czuję w ogóle zagrożony żadną inwazją rosyjską. Absolutnie. Gdybyśmy byli u władzy, nie byłoby nawet takiego myślenia u przeciętnego Rosjanina. Bylibyśmy w stanie jako rząd nawet zamknąć usta Sołowiowowi, który ewidentnie podpuszcza. U nas też jest mnóstwo Sołowiowów, którzy podpuszczają. Trzeba ich, proszę Państwa, redukować. No, z poziomu władzy to można robić. Tu nie ma w Konfederacji w ogóle żadnych propokojowych działań. A nawet jak są, proszę Państwa, to i tak dajcie sobie spokój w ogóle, uspokójcie się, przecież to jest lider, on i tak zadecyduje o poczynaniach Konfederacji, o głosach. Wy, jak jesteście z Konfederacją, jesteście propokojowi, będziecie się starać, wy się urobicie i nic, nic nie wskóracie, bo Mentzen tylko pstryknie palcem i tak będzie tak, jak chce Wall Street.
w Niemczech, ni we Francji, ni we Włoszech. W związku z czym to oni w pierwszej kolejności powinni oddawać sprzęt i pomagać Ukrainie. Nasza rola jest taka w tym momencie, że przyjmujemy uchodźców, oni w Polsce bez problemu mieszkają, radzą sobie, otrzymują nawet dużą pomoc.
No, Konfederacja jest kojarzona z akcją nieukrajnizacji Polski. Bardzo dobrze, że są, bardzo dobrze, że sobie... Proszę Państwa, no, pomieszanie z poplątaniem. Wątły, niebaczny, rozdwojony w sobie.
Do tego organizujemy tu całą logistykę, infrastrukturę, to cała broń idzie przez nasze terytorium, my tym samym ryzykujemy. Rosjanie nie myślą o nas teraz dobrze.
No, proszę Państwa, bardzo dobrze, że pomagamy Ukrainie, ale ryzykujemy. No, proszę Państwa, no to jest schizofrenia, to jest schizofrenia, to jest schizofrenia. Obawiam się, choć bardzo dobrze, że w następnych wypowiedziach Mentzen troszkę usprawni tę swoją gadkę i powie, no przecież przez Rumunię można by tę broń podawać. No uczymy ich, uczymy ich, małpują, powtarzają. Nieraz dobrze, ale generalnie niedobrze, bo w ten sposób oczarowują nieświadomych ludzi w polityce. Ja widzę, że Konfederacja żadnej porządnej myśli nigdy nie urodziła, żadnej fajnej idei. Jak nie skopiowała, to skopiowała.
Rosjanie uważają, że to dzięki nam Ukraina się broni, że gdyby nie było Polski, to Ukraina już by dawno padła, tak? Więc narażamy się na wściekłość, na odwet Rosjan. To
No i to jest dobre, pana Mentzena zdaniem. Narażamy się na wściekłość, na odwet i to jest dobre. Na początku powiedział, że to jest dobre, a teraz mówi, że to jest dla nas zagrożenie. Proszę Państwa, no schizofrenia.
Bardzo duży wkład w tą wojnę. Finansowo pomagamy Ukrainie, lecz jeszcze swoje czołgi mamy wszystkie oddać. To czym będziemy się bronić, jak linia frontu się do nas przysunie?
Panie, panie, czołgów NATO to ma dużo, wbiją nas w Abramsy. Głupi pan jest, nie widzi pan, co tu się dzieje? No przecież w Abramsach mamy siedzieć. No panie, no. Dlaczego pan nie rozumie? Proszę państwa, to jest lider organizacji, która jest w Sejmie, jednej z partii telewizyjnych. I on prostych rzeczy nie rozumie, prostej matematyki. Tysiące czołgów stoi przy granicy z Rosją. Czym my mamy się bronić? No to Polakami będziemy się, panie Mentzen. Będziesz pan Polakami bronił Polski, tak? Granicy będziesz pan Polakami bronił. A przemysł zachodni dostarczy nam, Polakom, te trumny na kółkach. I to jest to logiczne myślenie? A poza tym nigdy nie będzie takiej wojny, panie Mentzen, to na nas spadną trochę innego typu bomby.
Skąd weźmiemy wtedy nowe czołgi? Liczymy na to, że da nam ktoś, kto teraz nie chce dać tych czołgów Ukrainie. Więc musimy myśleć przede wszystkim o Polsce. To polska niepodległość, polskie granice są dla nas priorytetem i tak w ramach realizacji tego
I to już jest ta gadka a la Zełenski. To polskie granice, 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 bo bronimy granicy. Panie, a co z narodem? Granice czy naród? Jak ktoś chce klęski, to zapraszamy do Konfederacji. I jeszcze nawiązanie do pana Mentzena. Podobno Mark Twain kiedyś wypowiedział taką filozoficzną myśl, ale jakże prawdziwą. Kłamstwo dwa razy ziemię okrąży, zanim prawda zdąży buty włożyć. To sytuacja, jak pisze OKO.press, odpowiadająca temu, co się dzieje na przykład w mediach społecznościowych. Absolutnie się z tym zgadzam. Proszę Państwa, tyle bredni i kłamstw, które krąży, jest już momentami nie do opanowania. Ja myślę, że system to wie. Ja myślę, że system to wie. Specjalnie pewne rzeczy są i tolerowane, i stymulowane. I stymulowane. OKO.press zarzuca panu Mentzenowi, doktorowi ekonomii, szlachectwo zobowiązuje, panie Mentzen, wygadywanie bzdur na jakimś tam spotkaniu. Sławomir Mentzen z Konfederacji wyjaśnia, masakruje, jak to powiedzą fanatycy, młodzi głównie, wyjaśnia Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jest to piramida bredni, mitów i półprawd, co powiedział pan Mentzen zdaniem OKO.press. Polityk Konfederacji przyjął błędną wysokość składki, błędny zakres wypłacania emerytury, niewłaściwy poziom wypłacania świadczeń, pomylił skutek z przyczyną, następnie policzył coś, ale nie wiadomo co. Przypomina to trochę sytuację z powiedzeniem o graniu z gołębiem w szachy.
Polecam Państwu ten artykuł. Nie będę go teraz czytał, bo dzisiejszy odcinek będzie troszkę krótszy, ale dokładnie taki jest Mentzen. Skupia się na tym, żeby ładnie mówić, bo to oczarowuje młodych. To tak samo było z Korwinem. Spektakularne, fajne stwierdzenia, takie fajne. Z Korwina wiadomo, że się wyrasta. A do czego doprowadził Korwin? No to doprowadził właśnie do takiej sytuacji, że dziś mamy proamerykańską partię, która każe nam kosztować się na Ukrainę.